Stary, emerytowany policjant powiedział mi raz, że złodzieje samochodów nie zawsze przychodzą z wytrychami, pistoletami czy czarnymi furgonetkami jak w filmach. Czasami wystarczy prosta sztuczka, coś tak absurdalnego jak moneta w klamce drzwi, by twoje życie zmieniło się w kilka sekund. Kiedy mi to wyjaśnił, zrętwiałem. Myślałem, że przesadza, aż zacząłem sprawdzać i odkryłem, że nie tylko było to prawdziwe, ale że to jedna z wielu metod, których przestępcy używają na co dzień, by kraść samochody, podczas gdy większość ludzi nie ma o tym pojęcia. Więc dziś opowiem Ci o dwudziestu takich pułapkach i oszustwach, których używają złodzieje, od tych najbardziej bezczelnych po tę najniebezpieczniejszą ze wszystkich, z monetą. I zapewniam Cię, że więcej niż jedna wkurzy Cię, że nie wiedziałeś o niej wcześniej, bo prawdopodobnie już minąłeś się z jedną, nie zdając sobie z tego sprawy. Numer dwadzieścia. Fałszywy pomocnik na stacji benzynowej. Wyobraź sobie, że spokojnie podjeżdżasz na stację benzynową, opuszczasz szybę, by zapłacić lub poprosić o zatankowanie i nagle ktoś pojawia się z przyjaznym uśmiechem, mówiąc, że tam pracuje. Oferuje ci przetarcie szyby, sprawdzenie ciśnienia w oponach, a nawet pomoc z korkiem wlewu. Ty, ufny, pozwalasz mu. Podczas gdy on mówi do ciebie i robi całe to przedstawienie, jego wspólnik podchodzi z drugiej strony samochodu i wsuwa rękę przez otwartą szybę, zabierając twój portfel, telefon lub cokolwiek, co znajdzie na widoku. Ta sztuczka, która wygląda jak z taniego sketchu, działa, ponieważ gra na zaufaniu w środowisku, które normalnie uważamy za bezpieczne. W Japonii czy w Europie Północnej ten rodzaj oszustwa jest rzadki, ale w krajach Ameryki Łacińskiej, a nawet w niektórych rejonach Stanów Zjednoczonych, stał się powszechny. Szczegół, który czyni go skutecznym, to rozproszenie uwagi, pomocnik, który w rzeczywistości nim nie jest. I choć wydaje się to oczywiste, kiedy jesteś zmęczony lub spieszysz się, łatwo w to wpaść. Numer dziewiętnaście. Bump and grab. Uderz i zabierz. Ta sztuczka jest tak bezczelna, że wygląda jak z filmu akcji. Polega na tym, że samochód delikatnie uderza cię z tyłu, ledwie muśnięcie. Ty, jak każdy normalny kierowca, hamujesz, zjeżdżasz na pobocze i wysiadasz, by sprawdzić szkody. W tym momencie złodzieje wykorzystują to, by otworzyć twój samochód i zabrać, co się da, lub nawet ukraść całe auto, jeśli zostawiłeś kluczyki w stacyjce. Ironiczne jest to, że większość ludzi myśli, że takie uderzenie zawsze trzeba rozwiązać na miejscu, podczas gdy w rzeczywistości może to być pułapka. Emerytowani policjanci zawsze radzą to samo. Jeśli poczujesz podejrzane uderzenie w odludnym miejscu, nie wysiadaj od razu. Pojedź do oświetlonego miejsca lub takiego z kamerami, zanim się zatrzymasz. Lepiej wydać się nieufnym, niż stracić cały samochód. I najsmutniejsze jest to, że wiele ofiar, opowiadając historię, przyznaje, że to, co bolało je najbardziej, to zaufanie do niewinnego stłuczki. Numer osiemnaście. Wyciek lub niskie ciśnienie w oponie. Ta metoda odwołuje się do naturalnego niepokoju każdego kierowcy.
Jedziesz, a ktoś w innym samochodzie lub pieszy robi ci desperackie znaki, mówiąc, że masz wyciek paliwa lub że twoja opona jest spuszczona. Ty, zaniepokojony, zwalniasz i zjeżdżasz na pobocze, by sprawdzić. W tym momencie, gdy przeglądasz samochód, ktoś inny otwiera drzwi i zabiera, co znajdzie. Najgorsze jest to, że często nie muszą nawet dotykać twojego samochodu, by cię przekonać. Wystarczy, że ktoś krzyknie idzie dym lub cieknie benzyna. Resztę robi reakcja instynktowna. W niektórych przypadkach złodzieje nawet wcześniej wbijają przedmiot w oponę, aby naprawdę straciła powietrze i historia była wiarygodna. To tania sztuczka, ale skuteczna, ponieważ nikt nie chce ryzykować uszkodzenia silnika lub wypadku przez przebitą oponę. Stary mechanik powiedział mi żartobliwie, jeśli naprawdę masz wyciek, nie potrzebujesz, żeby obcy ci to krzyczał, wyczujesz to zapachem, zanim wysiądziesz. Numer siedemnaście. Slim Jim i starodawne narzędzia. Wydaje się nieprawdopodobne, że w X X I wieku nadal używa się narzędzi sprzed dekad, ale to prawda. Slim Jim to ten cienki kawałek metalu, który złodzieje wsuwają między szybę a drzwi, by manipulować mechanizmem zamka. Chociaż nowoczesne samochody mają bardziej zaawansowane systemy elektryczne, wciąż są miliony pojazdów na drogach, które można otworzyć tą metodą. I najgorsze, że nie wymaga to nawet dużej wprawy. W kilka sekund drzwi są otwarte, a samochód staje się bezbronny. Ironiczne jest to, że wielu kierowców uważa, że ich samochód jest już stary i nikogo nie interesuje, podczas gdy w rzeczywistości są one najłatwiejsze do kradzieży. Emerytowany policjant opowiadał, że większość szybkich kradzieży ma miejsce właśnie w modelach sprzed ponad dziesięciu lat, ponieważ złodzieje wiedzą, że nie mają zaawansowanych alarmów. To tak, jakby technologia, zamiast nas chronić, pozostawiła bezbronne te samochody, które jej nie mają. Numer szesnaście. Fałszywy parkingowy. Valet. Ta sztuczka jest szczególnie powszechna w obszarach miejskich i podczas dużych imprez. Wyobraź sobie, że przyjeżdżasz do eleganckiej restauracji lub hotelu z usługą parkowania valet. Podchodzi umundurowany mężczyzna, w błyszczącej kamizelce i z walkietalkiem w ręce i prosi o kluczyki. Ty, ufny, dajesz mu je. Okazuje się jednak, że on tam nie pracuje, tylko przebrał się, by cię oszukać. W kilka sekund twój samochód znika. Ten rodzaj kradzieży gra na pozorach i zaufaniu do autorytetu. Wystarczy tani mundur, by wiele osób bez wahania oddało swój samochód. Ofiara z Miami opowiadała, że to, co bolało ją najbardziej, to nie samochód, ale widok, jak złodziej odjeżdża spokojnie, machając nawet na pożegnanie strażnikowi przy wejściu. To kradzież tak bezczelna, że wygląda jak okrutny żart. Numer piętnaście.
Kradzież podczas jazdy próbnej. To klasyk w salonach bilerskich, ale zdarza się też między osobami prywatnymi. Sztuczka jest prosta. Ktoś podszywa się pod kupca, prosi o jazdę próbną i w trakcie testu zabiera samochód. Czasem ruszają i uciekają w trakcie jazdy. Innym razem wykorzystują rozproszenie sprzedawcy, by przesiąść się i uciec. W niektórych krajach złodzieje nawet przedstawiają się z fałszywymi dokumentami, by ich rola kupca była bardziej wiarygodna. Bilerskie salony, świadome tego ryzyka, zwykle wysyłają zawsze dwóch pracowników na każdą jazdę próbną lub nawet instalują lokalizatory w samochodach demonstracyjnych. Ale w innych miejscach zaufanie lub brak procedur sprawiają, że ta sztuczka nadal działa. I najbardziej zaskakujące jest to, że nie zawsze chodzi o brutalnych złodziei. Czasem wystarczy dobre przebranie za podekscytowanego klienta, by samochód zniknął. Numer czternaście. Fałszywy holownik. Ta sztuczka jest chyba jedna z najbardziej pomysłowych i, jednocześnie, najbardziej oburzających. Polega na tym, że złodzieje używają lawety do podnoszenia samochodów zaparkowanych na ulicy lub parkingach publicznych, jakby były one holowane przez władze. Scena wygląda zupełnie normalnie. Laweta z kamizelkami odblaskowymi, pachołkami, a nawet z fałszywymi dokumentami przyklejonymi na szybie. Nikt nie podejrzewa. Godziny później właściciel przyjeżdża i stwierdza, że jego samochód zniknął. Najgorsze jest to, że gdy zgłasza to policji, czasem funkcjonariusze uważają, że to był oficjalny hol i tracony jest cenny czas na jego odzyskanie. Przyjaciel powiedział mi sarkastyczne zdanie, które dobrze podsumowuje to oszustwo. Samochód poszedł sobie spacerem z lawetą i w ogóle, jakby to była oficjalna przechadzka. Numer trzynaście. Atak relay na klucz elektroniczny. Jeśli masz nowoczesny samochód z systemem klucza inteligentnego, ta sztuczka powinna spędzać ci sen z powiek. Wygoda niewyjmowania klucza z kieszeni ma swoją cenę. Złodzieje o tym wiedzą i to wykorzystują. Atak relay polega na tym, że dwóch przestępców działa w zespole z urządzeniami elektronicznymi, które wzmacniają sygnał twojego klucza. Jeden podchodzi pod drzwi twojego domu lub nawet do kieszeni twojej kurtki w kawiarni, podczas gdy drugi czeka przy samochodzie. Urządzenie przechwytuje sygnał, wzmacnia go i oszukuje samochód, by myślał, że klucz jest blisko. Rezultat. Samochód otwiera się i uruchamia, jakbyś miał go sam w ręku. Wszystko w mniej niż trzydzieści sekund. Najstraszniejsze jest to, że nie potrzebują przemocy ani wytrychów, tylko technologii, którą można kupić w internecie za kilka euro. W Europie i Ameryce większość właścicieli nawet nie wie, że istnieje takie ryzyko. Jeden policjant powiedział mi żartobliwie, złodzieje z przeszłości musieli biegać, ci dzisiejsi potrzebują tylko Wi-Fi.
I ironia polega na tym, że im nowszy i droższy jest twój samochód, tym bardziej jesteś podatny na tego typu atak. Numer dwanaście. Kradzież z użyciem przechwytywacza kodów, Code Grabber. Jeśli relay jest zaawansowane, ta metoda jest jeszcze bardziej pomysłowa. Code Grabber to urządzenie, które przechwytuje sygnał pilota, gdy zamykasz lub otwierasz samochód na odległość. Działa tak: ty naciskasz przycisk, by zamknąć, urządzenie przechwytuje sygnał i go zapisuje. Później złodziej odtwarza go, kiedy chce, i samochód otwiera się, jakbyś to był ty. To jak zrobienie cyfrowej kopii twojego klucza bez twojej wiedzy. Ta sztuczka stała się tak powszechna, że niektóre marki już wdrożyły systemy kodów rolling, które zmieniają sygnał przy każdym użyciu. Ale starsze modele wciąż są łatwym łupem. Japoński mechanik opowiadał, że już w latach dziewięćdziesiątych ostrzegano przed tym niebezpieczeństwem, ale nikt nie zwracał uwagi. Dziś to tajemnica Poliszynela w warsztatach. Wielu klientów przychodzi, przysięgając, że nigdy nie zostawili samochodu otwartego, a prawda jest taka, że nie zostawili. Ktoś po prostu skopiował ich sygnał. I tu pojawia się ironiczna część. Wiele warsztatów wykorzystuje tę niewiedzę, by sprzedać ci nowy alarm lub usługę reprogramowania, gdy prawdziwym problemem jest to, że wpadłeś w elektroniczną pułapkę. Numer jedenaście. Hacking portu O B D. O B D to gniazdo, którego mechanicy używają do podłączenia skanera diagnostycznego, również stało się piętą achillesową. Złodzieje podłączają specjalne urządzenie do portu, który zazwyczaj znajduje się pod deską rozdzielczą, i w ciągu kilku minut programują nowy klucz. Tak po prostu. Twój samochód uznaje, że ten pilot jest prawdziwy i uruchamia się bez problemu. Poważne jest to, że nie muszą nawet włamywać się do samochodu, ponieważ często udaje im się wejść wcześniejszymi metodami, jak relay czy code grabber, a raz w środku, reszta to bułka z masłem. W wielu krajach właściciele instalują blokady z kłódkami na port O B D jako dodatkowy środek ostrożności. Ale w dużej części świata ludzie nawet nie wiedzą, co to jest to gniazdo. I tu właśnie leży problem. Przestępcy grają na twojej ignorancji. Ofiara z Londynu opowiadała, że jej B M W zniknęło w mniej niż pięć minut. Kamery monitoringu pokazały dwóch typów wchodzących, podłączających urządzenie pod kierownicą i wyjeżdżających spokojnie z uruchomionym samochodem. Opisała to z gorzkim humorem. To było jak obserwowanie, jak ładują mój samochód przez U S B. Numer dziesięć. Klonowanie numeru V I N. Tutaj nie chodzi o fizyczne kradnięcie samochodu, ale o kradzież jego tożsamości. V I N, Vehicle Identification Number, numer identyfikacyjny pojazdu, jest jak dowód osobisty twojego samochodu. Przestępcy kopiują go z legalnych aut i umieszczają w skradzionych pojazdach, które później sprzedają jako legalne. By było to jeszcze bardziej wiarygodne, fałszują dokumenty, tablice rejestracyjne, a nawet historię serwisową. Rezultat jest taki, że ktoś kupuje samochód pozornie nieskazitelny, a lata później odkrywa, że w rzeczywistości był skradziony.
Policjant wyjaśniał mi, że ta metoda jest tak zaawansowana, że nawet na aukcjach używanych samochodów się na nią nabierano. I najbardziej niepokojące jest to, że ofiarą nie zawsze jest pierwotny właściciel, ale biedny nabywca, który wierzył, że zrobił dobry interes. Znana jest historia mężczyzny, który kupił używany S U V i dbał o niego przez pięć lat, aż pewnego dnia policja go skonfiskowała, ponieważ został skradziony w innym kraju. Zdanie, które utkwiło mu w pamięci, to słowa funkcjonariusza. Pan nie ukradł samochodu, ale samochód był skradziony. Numer dziewięć. Bloke i G P S. Dziś wiele samochodów ma wbudowane systemy śledzenia lub właściciele instalują G P S Y, by czuć się bezpieczniej. Problem w tym, że złodzieje już znaleźli sposób, by je neutralizować. Używają blokerów sygnału, które kosztują mniej niż pięćdziesiąt euro i dezaktywują jakąkolwiek komunikację między samochodem a siecią satelitów. Raz aktywowany, twój samochód znika z mapy. Dosłownie. Najbardziej ironiczne jest to, że właściciele często ślepo ufają tym systemom, myśląc, że są nieomylne. Mechanik powiedział mi, że tak naprawdę nie ma systemu nie do zhakowania. Jeśli coś ma antenę, ktoś może ją zablokować. W Europie Wschodniej ta sztuczka jest tak powszechna, że policja już się nie dziwi. I najgorsze, że niektórzy przestępcy nie muszą nawet chować samochodu. Wystarczy zabrać go do podziemnego garażu z włączonym blokerem i sygnał ginie na zawsze. Jak powiedział jeden poszkodowany kierowca z nutą sarkazmu, mój samochód przestał być namierzalny, ale przynajmniej satelity nie marnują teraz baterii na jego szukanie. Numer osiem. Kradzież w warsztatach, salonach bilerskich lub przez parkingowych. To klasyk, ale wciąż działa, ponieważ gra na zaufaniu. Zostawiasz samochód w warsztacie na przegląd, w salonie bilerskim na serwis lub w rękach parkingowego, by go zaparkował. I w pewnym momencie ktoś robi duplikat twojego kluczyka. Tygodnie później samochód znika z twojego garażu, a ty nie rozumiesz, jak. Ta sztuczka jest tak prosta, jak przewrotna, ponieważ ofiara nawet nie podejrzewa miejsca, w którym jej samochód przebywał. Najbardziej szokujące jest to, że czasami nie są to amatorzy mechanicy, ale pracownicy dużych salonów bilerskich, którzy działają w zmowie z sieciami złodziei. Przyjaciel z Meksyku opowiadał, że odbierając samochód, zauważył zadrapanie na oryginalnym kluczyku, jakby ktoś przycisnął go w maszynie. Nie przywiązał do tego wagi, aż miesiące później samochód zniknął. Po zbadaniu sprawy odkrył, że duplikat został wykonany w samym salonie bilerskim. Gorzką konkluzją było to, co sam podsumował jednym zdaniem. Myślałem, że zostawiam go w najbezpieczniejszym miejscu, a okazało się zupełnie odwrotnie.
Tutaj zatrzymam się na chwilę, bo jeśli do tej pory odkryłeś jakąś sztuczkę, której nie znałeś lub której nigdy byś nie podejrzewał, to musisz zasubskrybować i zostawić lajka. Ponieważ to, co nadchodzi, jest nie tylko bardziej niesamowite, ale też tym, co naprawdę może zadecydować o tym, czy utrzymasz swój samochód w bezpiecznym miejscu, czy zobaczysz, jak znika w ciągu kilku minut. Numer siedem. Kradzież z użyciem zagłuszaczy sygnału, jammers. I docieramy do jednej z najbardziej przerażających obecnie metod – zagłuszaczy lub inhibitorów sygnału. Te urządzenia blokują częstotliwości kluczy elektronicznych, alarmów i lokalizatorów. Działa to w bardzo prosty sposób. Złodziej aktywuje zagłuszacz, gdy oddalasz się od samochodu, dokładnie w momencie, gdy naciskasz przycisk pilota, by go zamknąć. Myślisz, że się zablokował, ale w rzeczywistości nigdy się nie zamknął. Minuty później złodzieje spokojnie otwierają drzwi i zabierają samochód. Ta sztuczka jest tak skuteczna, że wielu policjantów zaleca zawsze ręcznie sprawdzać, czy drzwi są zamknięte, nawet jeśli używasz pilota. Problem w tym, że prawie nikt tego nie robi. Ile razy nacisnąłeś przycisk blokady i założyłeś, że już jest gotowe, bez weryfikacji? To właśnie to zaufanie wykorzystują przestępcy. W wielu miejscach warsztaty już ostrzegają klientów przed tym niebezpieczeństwem, ale w dużej części świata ludzie nawet nie wiedzą, czym jest zagłuszacz. I najbardziej niepokojące jest to, że nie jest to drogie ani skomplikowane urządzenie. Każdy może je kupić online. Numer sześć. Oszustwo z fałszywym nagłym wypadkiem. Ta sztuczka odwołuje się do dobrej woli ludzi. Jedziesz spokojnie i nagle inny samochód zrównuje się z tobą lub ktoś na chodniku zaczyna robić desperackie znaki. Mówią ci, że z twojego samochodu idzie dym, że masz ogień przy wydechu lub że z silnika kapie płyn. Naturalną reakcją każdego jest natychmiastowe zatrzymanie się i sprawdzenie, ponieważ nikt nie chce ryzykować poważnej awarii. I właśnie wtedy złodzieje wykorzystują sytuację. Podczas gdy ty wybiegasz i schylasz się, by sprawdzić, wspólnik otwiera drzwi pasażera lub tylne i zabiera, co jest w zasięgu wzroku. Plecak, teczkę, a nawet cały samochód, jeśli zostawiłeś kluczyki w stacyjce. W niektórych przypadkach życzliwy nieznajomy, który cię ostrzega, jest częścią szajki i zajmuje się rozpraszaniem cię rozmową. Emerytowany policjant opowiadał, że w niektórych dzielnicach ta pułapka stała się tak powszechna, że funkcjonariusze już ostrzegali kierowców. Jeśli mówią ci, że coś dziwnie pachnie, nie zatrzymuj się, dopóki nie będziesz w bezpiecznym i ruchliwym miejscu. Najbardziej oburzające jest to, że ta sztuczka wykorzystuje solidarność. Nikt nie chce być nieodpowiedzialnym kierowcą, który ignoruje nagły wypadek. Ale w tej grze iluzji twoja dobra intencja jest właśnie tym, co otwiera drzwi do kradzieży. Numer pięć. Duplikat kluczy w niepowołanych rękach. Czasami nie potrzeba zagłuszacza, relay ani wymyślnego urządzenia.
Wystarczy, że ktoś zrobi duplikat twojego klucza, gdy najmniej się tego spodziewasz. Dzieje się tak często, jak wspomnieliśmy wcześniej, w salonach bilerskich, warsztatach lub usługach parkingowych. Ty oddajesz klucz, ufasz, że użyją go tylko do przesunięcia samochodu i tyle. Ale w rzeczywistości ktoś zadaje sobie trud, by go skopiować. Tygodnie później, gdy wszystko wydaje się normalne, twój samochód znika z garażu lub z ulicy bez śladów włamania. Przerażające w tej metodzie jest cierpliwość. Złodzieje nie działają od razu. Czekają na odpowiedni moment, może gdy jesteś na wakacjach lub gdy wiedzą, że nie będziesz używał samochodu przez kilka dni. To czysta kradzież, bez alarmów czy zbitych szyb. Samochód po prostu znika. Jedna ofiara opowiadała, że najbardziej upokarzające było to, że policja, widząc brak śladów przemocy, insynuowała, że sam zgubiłeś samochód lub go komuś pożyczyłeś. Dopiero później odkrył, że wszystko zaczęło się przy rutynowym przeglądzie, gdzie mieli jego klucz w swoich rękach. I tu pojawia się ironiczna część. Podczas gdy wielu uważa, że klucze inteligentne są niemożliwe do skopiowania, w rzeczywistości są specjalistyczne sklepy, które robią to bez problemu, jeśli mają fizyczny dostęp do oryginału. Numer cztery. Oszustwa z samochodami wynajmowanymi lub zwrotami. Wchodzimy tu na bardziej wyszukany teren. Przestępcy wynajmują samochód na fałszywe dokumenty lub manipulują umowami leasingowymi. Później po prostu go nie zwracają. Pojazd znika, a zanim firma się zorientuje, ma już sfałszowane papiery lub nawet nowy numer identyfikacyjny. W innych przypadkach złodzieje kupują samochód na kredyt, płacą pierwsze raty, a później znikają z nim, pozostawiając go ze sfałszowanymi tablicami w innym kraju. Policjant drogówki opowiadał, że w Europie ta sztuczka stała się tak wyrafinowana, że nawet udawało im się przejść kontrole celne. Samochody miały tak dobrze sfałszowane dokumenty, że nawet systemy elektroniczne ich nie wykrywały. I najgorsze, że w niektórych krajach biurokracja gra na korzyść przestępców. Gdy w końcu oszustwo zostaje odkryte, samochód został już kilka razy odsprzedany. Zdarzały się przypadki, gdy międzynarodowe sieci używały fałszywych dokumentów, by wywieźć wynajęte samochody z kraju i sprzedać je na innych rynkach. Jedna ofiara relacjonowała z czarnym humorem. Przynajmniej dowiedziałem się, że mój samochód podróżował więcej niż ja. Dotarł do trzech krajów, zanim ktoś zorientował się, że był skradziony. Numer trzy. Oszustwo z pożyczkami i sfałszowanymi dokumentami. Ta metoda jest jedną z najbardziej zimnych i wyrachowanych. Przestępcy oferują pożyczki pod zastaw samochodu lub fałszują dokumenty kupna-sprzedaży. Przekonują ofiary do oddania swoich pojazdów jako części pozornie legalnej transakcji, a gdy już mają samochód i klucze, znikają.
Gdy ofiara próbuje odzyskać swój samochód, odkrywa, że został już przeniesiony na inną osobę lub że dokumenty zostały zmienione, by wyglądało to na legalną sprzedaż. Najokrutniejsze jest to, że w wielu przypadkach złodzieje wykorzystują osoby zdesperowane o pieniądze. Oferują im szybką gotówkę w zamian za pozostawienie samochodu jako zabezpieczenia. Ale gdy tylko go oddadzą, znikają z nim. W krajach, gdzie rejestry pojazdów nie są tak ścisłe, to plaga. Jedna ofiara opisała swoje odczucia zdaniem, które podsumowuje oszustwo. Nie czułem, że mnie okradli. Czułem, że mnie oszukali papierami, jakby mój samochód poszedł sam podpisać umowę przeciwko mnie. Numer dwa. Ekspresowa kradzież w ruchu ulicznym. Ta metoda jest prosta i brutalna. Polega na tym, że złodzieje czekają, aż zatrzymasz się na światłach lub w korku. Jeden podchodzi, otwiera drzwi lub wybija szybę i zmusza cię do opuszczenia samochodu, podczas gdy drugi go zabiera. W niektórych przypadkach nie ma nawet bezpośredniej przemocy. Wystarczy atrapa broni lub groźba, by ofiara, sparaliżowana strachem, oddała samochód. Jest szybka, skuteczna i druzgocąca. Emerytowany policjant opowiadał, że w niektórych miastach ten rodzaj kradzieży ma miejsce w mniej niż trzydzieści sekund. I najbardziej przerażające jest to, że nie ma znaczenia, czy to dzień, czy noc, w ruchliwym czy odludnym miejscu. Złodzieje wykorzystują czynnik zaskoczenia. Ofiara z Brazylii relacjonowała, a nie pamiętam ich twarzy, pamiętam tylko, że światła wciąż były czerwone, a mój samochód był już trzy ulice dalej beze mnie. Numer jeden. Sztuczka z monetą w klamce. I docieramy do najstraszniejszej ze wszystkich. Sztuczka z monetą wydaje się absurdalna, ale jest prawdziwa i niebezpieczna. Działa tak. Złodzieje umieszczają monetę, zazwyczaj grosz lub o małym nominale, w szczelinie klamki drzwi pasażera lub tylnych. Gdy zamykasz samochód pilotem, drzwi wydają się blokować, ale moneta uniemożliwia aktywację tego konkretnego zamka. Ty odchodzisz ufny, myśląc, że wszystko jest bezpieczne, ale w rzeczywistości jedne drzwi zostały otwarte. Godziny później złodzieje wracają, otwierają drzwi zablokowane przez monetę i mają swobodny dostęp do wnętrza. I najpoważniejsze jest to, że nie ma śladów włamania, więc nawet nie podejrzewasz, że to kradzież. W niektórych przypadkach czekają, aż zostawisz cenne przedmioty, w innych zabierają po prostu cały samochód, jeśli znajdą kluczyki w środku. Emerytowany policjant powiedział mi coś, co utkwiło mi w pamięci. Gdy zobaczysz monetę w klamce twojego samochodu, nie lekceważ tego. To nie jest przypadek, to podpis, że ktoś wybrał cię na cel. I najbardziej niepokojące jest to, że każdy może to zrobić. Nie wymaga technologii ani drogich narzędzi, tylko monety i cierpliwości. Jedna ofiara opowiadała, że odkryła to zupełnym przypadkiem. Wracając do samochodu, zauważyła monetę wciśniętą w tylną klamkę.
Na początku myślała, że to dziecięcy żart, aż gdy przetestowała zamek, zdała sobie sprawę, że te drzwi nigdy się nie zablokowały. Od tamtej pory jej rada dla każdego, kto słyszy jej historię, jest jasna. Jeśli zobaczysz tam monetę, uciekaj, sprawdź i dzwoń na policję, bo ktoś już cię wycelował. A teraz powiedz mi, która z tych sztuczek zaskoczyła cię najbardziej? Czy któraś przytrafiła ci się z bliska, nie zdając sobie z tego sprawy? Zostaw to w komentarzach, ponieważ dzielenie się tymi doświadczeniami pomaga innym nie wpaść w to samo. A jeśli chcesz więcej sekretów i ostrzeżeń, które złodzieje woleliby, żebyś nie znał, subskrybuj i zostaw lajka. Tutaj zawsze opowiem ci to, co inni wolą przemilczeć.